Cześć. Dzisiaj zajmę się wymianą chłodnicy klimatyzacji w Lexusie IS200. Stara chłodnica w moim aucie jest już wymontowana, dlatego zajmę się tylko jej montażem. A dlatego została już wymontowana, ponieważ jak się okazuje, do tego auta można znaleźć kilka różnych rozmiarów chłodnic, przez co trzeba być pewnym, jaki wymiar ma aktualna chłodnica zamontowana u nas. Dlatego, by nie popełnić pomyłki, mieć pewność, że ta chłodnica będzie pasować, najlepiej jest wymontować starą, pomierzyć dokładnie, dopiero wtedy zamawiać nową. Ja tak właśnie u siebie zrobiłem, dlatego ta chłodnica, którą zamówiłem, jestem pewien, że będzie pasować do mojego auta. Dobra, w takim układzie zabieram się do roboty. Będę pokazywał po kolei, co trzeba wymontować, żeby w ogóle dobrać się do tej chłodnicy. Najpierw przede wszystkim trzeba ściągnąć ten plastik. On jest montowany na trzech śrubach. Bez tego niestety nie jest możliwe dalsze demontowanie. O co chodzi dokładniej, powiem w szczegółach za chwilkę. Następna rzecz, którą trzeba zdjąć, są te oto plastikowe wciski. To akurat jeden gdzieś mi zginął, także u mnie tutaj tego nie ma. Następnie, jeśli zdejmiemy już te zaciski, będziemy musieli ściągnąć zderzak cały. Tutaj z tej strony pod spodem jest śrubka. Będę też pokazywał dokładnie, co trzeba odkręcić, co trzeba odchylić, żeby wydostać tą śrubkę. I tak samo oczywiście analogicznie z drugiej strony trzeba odkręcić tą samą śrubkę. Zderzak tutaj nie ma żadnych zaczepów, żadnych wcisków, żadnych kołków. Jest po prostu zawieszony pod lampą. Dlatego tutaj nie ma żadnych śrub i bez obaw można go ściągnąć. Te kołki już podciągane. Zapomniałem jeszcze dodać, że tu jest jeszcze jedna śrubka, którą też trzeba odkręcić, która trzyma cały ten grill i cały zderzak tak naprawdę. Także lecimy z koksem dalej. Dobra, w tym momencie przód jest już uwolniony, osłona zdjęta. Także teraz przechodzimy do odkręcania zderzaka przy nadkolach. Tutaj mamy jeden kołek, też na wcisk, podobnie jak są te pod maską. Aby go wyciągnąć, trzeba go podważyć. Ja nie mam akurat specjalistycznych łopatek do ściągania takich zacisków, ale śrubokrętem też idzie sobie spokojnie poradzić. Teraz to samo przechodzimy z drugiej strony. Podobnie jak tam, jest taki sam kołek. Kiedy już mamy ściągnięty ten wkręt, kołek, odchylamy zderzak.
I odchylamy nadkole całe, ponieważ tutaj w środku, nie wiem czy mi się uda dojść, tu pod spodem znajduje się w rogu śrubka, znaczy nie będzie jej widać, ale palcem jak tu wsadzimy, ona jest tutaj zaraz na rancie, także spokojnie można sięgnąć. Ja do odkręcenia tego będę używał klucza nasadowego z przedłużką, ponieważ będzie prościej. Jest tutaj śrubka wkręt tak zwany, która trzyma tutaj cały bok zderzaka. No więc do roboty. Tak ona wygląda. Także teraz przechodzimy do drugiej strony. Śrubki oczywiście polecam odkładać wszystkie w jedno miejsce. Ja mam akurat tutaj taką skrzynkę na wszystkie śrubki, żeby po prostu nie poginęły. Ok, kiedy śrubki już są odkręcone, zderzak już jest luźny, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, i tak samo z przodu. Pozostaje nam ostatnia rzecz do odkręcenia, mianowicie śrubki, które są tu u spodu. To jest jedna, to jest kolejna i tak aż do końca. Także po tym jak odkręcimy te śrubki, będzie już zderzak na wierzchu. Przy ściąganiu zderzaka należy pamiętać, że są to też halogeny, także warto odłączyć kostki od żarówek halogenów. Są one tutaj dokładnie. Wystarczy ścisnąć i wysunąć. I mamy wszystko wtedy na wierzchu. Moja wersja Lexusa posiada akurat spryskiwacze lamp, gdzie są one nieco utrudniające, ponieważ nie można ściągnąć tych węży całkowicie, ponieważ tutaj cały czas jest płyn i w przypadku jakbyśmy chcieli to zdjąć i odstawić zderzak całkowicie na boku, trzeba by było po prostu ten otwór zaślepić, bo ten płyn cały czas leci. Ok, teraz kiedy mamy wszystko na wierzchu, tutaj przychodzi chłodnica klimatyzacji, której jak widać u mnie już nie ma. Ona jest montowana tutaj do tych otworów po obu stronach. Oprócz tego Aby ją ściągnąć, należy odkręcić dwa wężyki. Pokażę może na przykładzie nowej. Tutaj przychodzi jeden wężyk. Tu przychodzi jeden wężyk z powietrzem. Nie ma co się obawiać w przypadku, jeśli by się po prostu ściągało ten wężyk, no to może trochę powietrze wystrzelić, dlatego może ciężko siedzieć, bo to powietrze, to ciśnienie może go trzymać. U mnie akurat była jeszcze resztówka tego ciśnienia, bo tamta chłodnica była nieszczelna i większość i tak uleciało. Także trochę tego powietrza jeszcze opór stawiało. Te wężyki mam tutaj. Autem jeździłem tydzień czasu, zanim przyszła nowa chłodnica, dlatego musiałem te otwory czymś zaślepić. To jest ten jeden górny wężyk, tam pod spodem jest ten dolny. I teraz, żeby wyciągnąć tą chłodnicę, akurat użyłem trochę innego patentu, ponieważ przeczytałem na forum, że inni ściągali, odchylając chłodnicę wody. Owszem, też jest to możliwe. Można ściągnąć wtedy te dwa uchwyty trzymające tą chłodnicę i odchylić tą chłodnicę do tyłu, aczkolwiek u mnie nie było tu za wiele miejsca. Podejrzewam, że zresztą w każdych jest mało. Ale u mnie problemem były kostki trzymające kable, bo te kable mają długość taką, że one są po prostu wpięte w kostki i więcej tych kabli już nie da się wyciągnąć. A że te kostki są tak dość głęboko, nie ma tam do nich dojścia, u mnie akurat siedzą bardzo twardo, nie mogłem ich wyjąć. A są to kostki od wentylatora i nie chciałbym urwać tych kabli, bo później bym miał tylko większe problemy. Dlatego postanowiłem, że jakoś spróbuję tą starą chłodnicę wyjąć, jak już odkręciłem chłodnicę wody i odchyliłem, aczkolwiek i tak uchwyt, ten uchwyt bardzo przeszkadzał i nie byłem w stanie wyciągnąć przez małą szparę, musiałem kombinować, przez to porysowałem jeszcze dodatkowo tą starą chłodnicę, ten osuszacz, który jest z boku. Dlatego stwierdziłem, że z nową nie będę tak ryzykował, tym bardziej, że te zaczepy już są w tym momencie przykręcone na nowej i nie będzie możliwe przełożyć tego na pewno. Stąd wziąłem się na pomysł, że odkręcę jeszcze dodatkowo ten kawałek pasa przedniego. No jest tutaj raptem na dwóch, czterech, siedmiu śrubkach. Trzeba ściągnąć ten zawias od maski i sądzę, że powinno to zejść wtedy. Tutaj te zaczepy, one tylko wiszą, trzymają tą chłodnicę, także nie będzie potrzebne odkręcane dodatkowo tych dwóch śrubek, bo jeśli podniosę ten pas, to i tak one odejdą.
Także dobra, próbujemy. Śruby są stare. Przede wszystkim warto by było najpierw spróbować naoliwić je WD-40. W przypadku poprzednich śrub, które odkręcałem, czyli tych tutaj, zarówno tych, musiałem ostro naoliwić, żeby w ogóle dało się je odkręcić, a nie urwać. Ponieważ na starej chłodnicy zaczepy urwały się, ale na szczęście to akurat nie było nic znaczącego, bo jak widać nowa chłodnica ma te zaczepy już, nowe śruby, także ani śruby mi nie będą potrzebne, ani zaczepy. Ok, 4 śruby udało się odkręcić. Nie obyło się bez strachu, ponieważ stawiały opór, a są to bardzo malutkie śrubki, bardzo króciutkie. Także w przypadku, jeśli ciągnęlibyśmy na siłę, bardzo łatwo je urwać, a później tylko problem. Tak wygląda ta śrubeczka. Dlatego ja psikałem kilka razy WD-40, żeby można było ją łatwiej ściągnąć, a żeby nie urwać, żeby nie robić sobie problemów i żeby nie tracić więcej czasu. Teraz czas na kolejne. Mam nadzieję, że też się uda odkręcić, ponieważ one też raczej nie były długo ruszane. Też mogą stawiać opór, też mogą być pordzewiałe. Robię w tym momencie to pierwszy raz, czyli ściągam ten pas. Także zobaczymy, co wyjdzie jeszcze po drodze. Mam nadzieję, że to, co odkręcam, będzie wystarczające i uda się ten pas ściągnąć bez żadnych problemów. Chociaż tu już widzę, że idzie też z spodu linka. Nie wiem, jak ta linka jest długa i ile pozwoli ten pas podnieść, odchylić, żeby można było wyciągnąć go całego. Ale to się okaże, jak odkręcimy te trzy śrubki kolejne. Dlatego trzy, ponieważ tu idzie ten wspornik cały od spodu. On z pewnością będzie jeszcze trzymał i będzie przeszkadzał. Jak widać, dojście jest dość kiepskie, także będę musiał trochę się pewnie namęczyć, ale nie jest aż tak źle. Jednak jak się okazuje, życie weryfikuje błędy i okazało się, że te uchwyty od chłodnicy też trzymają cały ten pas przedni, dlatego je trzeba tak samo odkręcić. I ta strona w tym momencie już jest wolna, natomiast tu pod spodem idzie, tak jak mówiłem, linka od zamka maski. Ona jest przykręcona tutaj na tą śrubkę. Tutaj się trzyma cały uchwyt tej linki. I tutaj jest jeszcze plastikowa osłonka, która tak samo blokuje, przez co uniemożliwia w ogóle wyjęcie tego pasa. Także tą śrubkę też muszę zdemontować. No i wtedy powinniśmy już mieć pas cały na wierzchu. Ok, tak jak mówiłem, ta śrubka odkręcona, ona trzyma tutaj całą linkę, całą tą osłonę od linki.
Dodatkowo tutaj w tym otworze był jeszcze taki wcisk od kabla. W sumie nie wiem, od czego jest ten kabel, on nie był u mnie podłączony. Jeśli ktoś wie, może dać mi znać. Chętnie się sam dowiem, od czego to jest tutaj w tych autach. W każdym razie w tym momencie trzyma się to tylko na kablach od klaksonu. Także przypuszczam, że jak ściągnę sobie tutaj ten wcisk, to powinien mi spokojnie ten kawałek pasa przedniego już odejść i powinien mieć trochę lepszy dostęp, żeby założyć chłodnicę nową. Ok, pas przedni jak widać zdjęty. Tylko z tego, co się okazuje, trochę mnie to irytuje, że to tutaj tak odstaje. Widzę, że to jest tylko i wyłącznie tutaj na tą jedną śrubkę jeszcze przykręcone. Dlatego odkręcę tą śrubkę, wyciągnę to całkowicie na bok i będę miał to z głowy. Ok, teraz mamy fajną, wolną przestrzeń do założenia nowej chłodnicy. Szału z miejscem i tak nie ma, ale sądzę, że i tak będzie to lepiej niż jakbym tylko odchylił tą chłodnicę do tyłu. Te węże już odsłoniłem, odizolowałem z powrotem. To jest jeden, to jest drugi. One mają takie sobie o-ringi na wierzchu. Warto sprawdzić, czy te o-ringi są w porządku, ponieważ później przez te o-ringi może być nieszczelność. No i oczywiście wtedy cała robota na darmo. Będzie trzeba ponownie nabijać klimatyzację, ponownie płacić. No i przede wszystkim ponownie rozbierać zderzak, żeby dojść do tych o-ringów i je wymienić. Jak widać, wcale nie jest to proste, pomimo odkręcenia tego pasa przedniego. Jest to naprawdę mało miejsca. Tutaj z tej strony blokują te rurki. Te tutaj, co widać pod osuszaczem. Tutaj z tej strony natomiast jest kawałek pasa przedniego, przez którego też nie można przełożyć, a chłodnicy nie jestem w stanie bardziej wycofać.
Od spodu też są te rurki, przez co też trochę utrudniają. No nic, trudno, bawię się dalej. Miejmy nadzieję, że jakoś się w końcu to uda bez uszkodzenia tej nowej chłodnicy. Ok, po ostrej walce udało się założyć tę chłodnicę. Jak widać, nie udało mi się jej całkowicie bez szkód założyć. Gdzieniegdzie się poprzeginała. Mam nadzieję, że nie będzie to miało żadnego wpływu na działanie. I niestety konieczne było odkręcenie tych uchwytów, ponieważ inaczej nie było możliwości przełożenia tego. Bo jeśli z tej strony się przełoży, to znowu przez osuszacz nie idzie przełożyć jej tu w tym miejscu pod tymi rurkami. Dlatego jest naprawdę ciasno. Chłodnicę trzeba cały czas do tyłu wyginać. Chłodnicę musiałem zdjąć w ogóle z podstawki. Musiałem ją odsunąć, żeby mieć w ogóle jakiekolwiek pole manewru. Teraz mi zostaje tylko popodłączać tą chłodnicę i ją przykręcić. Tutaj, tak jak mówiłem, idzie ten jeden wężyk. Tutaj będzie szedł ten drugi. Który w tym momencie mi się schował. No to za moment go wyciągnę. Nie jest łatwo, ale jest to możliwe do zrobienia. Ok, tak więc finalnie tak to wygląda. Wszystkie śruby są podokręcane. Te, tak samo te, całe, wszystkie od pasa przedniego. Zamek ustawiłem tak, jak był na znakach, jak sobie zaznaczyłem, żeby mieć pewność, że ta maska się otworzy i zamknie tak jak należy. Niczego nie uszkodzę. Tutaj te zaczepy są podokręcane. Linka jest na swoim miejscu, przymocowana tą śrubą. Z tej strony tak samo wszystko jest podokręcane. Jeden wąż, drugi wąż też jest przykręcony już. Chłodnica stoi na swoich nóżkach, jak widać w otworach, tak jak należy, czyli wychodzi na to, że faktycznie ta chłodnica tu pasuje stuprocentowo tak jak oryginalna. Czyli nic nie zostało poza założeniem zderzaka. Dobra, zderzak wstępnie nałożony i teraz co istotne do właściwego zamontowania go, żebyśmy nie mieli jakichś dziwnych szpar pod lampami. Tutaj są takie pewne szczeliny, w które nachodzi ta taka warga, nazwijmy to zderzaka. Jeśli ona tu nie wejdzie prawidłowo, no to wtedy ten zderzak będzie nam odstawał, bądź też zrobi się szpara pod lampą.
Są to jedyne uchwyty, które trzymają tutaj zderzak pod lampami. Także musi to być założone dobrze, inaczej auto będzie wyglądało jak składane z trzech. Tak więc chłodnica w moim samochodzie jest już wymieniona, jestem już po nabiciu klimatyzacji. Wszystko działa, ładnie chłodzi, także jestem 100% pewny w tym momencie, że przyczyną mojej awarii była właśnie chłodnica klimatyzacji, którą wymieniłem. Jeśli ten filmik pomógł przy wymianie Twojej chłodnicy, bardzo mnie to cieszy. Zostaw kciuka w górę, wtedy będę wiedział, że faktycznie skorzystałeś z mojej pomocy. No i na dzisiaj to wszystko. Także dzięki, pozdrawiam, cześć.